Okej, będę ostrożny.
Jezus! Jezus, co się drzesz, durniu!
Czyli widzisz mnie przez kamerę, tak? Tak. A ktoś jeszcze mnie widzi?
Dobrze masz szczęście, że nas szyba dzieli, bo bym cię zdzielił, chłopie, normalnie z sierpowego!
Okej, to lepiej się pośpieszę.
Ja pierdzielę! A się panie, nie! Nie! A ty co? Zaś przyszedł na krzywy normalnie tutaj? Co mi palcami pokazujesz? To jest niemiło! Ja cię nie uczyłem kultury! Nie palcami! Ej! Mówiłem ci, no jak stoisz? Co? Mówiłem ci... Halo! <laughs> Ucieknij tunelami, uciekamy! Ej, co? Ej, stary, mogę na latarni tańczyć! Znaczy się wychodzić po niej! O ja pierd... A! Jezus! To mój cień jest, człowieku! Myślę, że ta menda idzie po ścianie.